Dzień Zdrowia i Piękna powraca do Dębicy. Jak co roku wszystkie panie z okolic mogą za darmo zadbać o swój wygląd, aktywność fizyczną oraz stan zdrowia. Wystarczy zapisać się na listę. Będą wykłady, badania, konsultacje i pokazy.
Myślę, że panie zechcą znaleźć troszeczkę czasu, aby zatrzymać się w tym pędzie, w natłoku obowiązków rodzinnych, zawodowych i poświętować wspólnie. Zafundować sobie troszeczkę luksusu, troszeczkę nowej wiedzy, wiadomości, bo w czasie tego wydarzenia będą wykłady dotyczące zdrowia i dbania o swoją urodę, ale także możliwość konsultacji ze specjalistami z różnych dziedzin, począwszy od kosmetologów, poprzez trychologa, fizjoterapeutę, dietetyków, rehabilitantów i wielu, wielu innych specjalistów.
Na uczestniczki czekają też niespodzianki. Każda z pań weźmie udział w losowaniu. Do wygrania zabiegi pielęgnacyjne, bony prezentowe, zestawy kosmetyków oraz vouchery.
Zapraszam więc serdecznie na to wydarzenie i oczywiście proszę o rejestrację. Im wcześniej, tym lepiej.
Aby wziąć udział w wydarzeniu, wystarczy zapisać się na listę. Można to zrobić bezpośrednio w dębickiej Aptece Melisa lub pod numerem 781 337 099. Dzień Piękna odbędzie się 8 września w hotelu Lord. Rozpoczęcie o 18:00. Zapraszamy.